Szanowni mieszkańcy gminy Pietrowice Wielkie, nazywam się Adam Wajda, wasz sąsiad i przyjaciel, który od czterdziestu ośmiu lat z dumą nazywa to miejsce swoim domem. Od lat związany jestem z naszą gminą. Pracowałem tutaj w urzędzie dwadzieścia lat, potem w biznesie. Reprezentowałem naszą społeczność na forum powiatu z myślą, że jestem z Pietrowic Wielkich i muszę dbać o naszą małą ojczyznę. Dzieliliście się ze mną swoimi problemami i marzeniami. Od budowy nowych miejsc dla naszych dzieci po poprawę bezpieczeństwa i nowoczesną infrastrukturę. Wasze głosy są dla mnie najważniejsze. Przed nami wielkie wyzwania, ale też ogromne możliwości. Dzięki środkom z Unii Europejskiej, jak i z krajowych funduszy ministerialnych, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i subregionalnych mamy szansę na realną zmianę. Moje doświadczenie, umiejętności i zaangażowanie są gwarancją, że te fundusze zostaną wykorzystane mądrze i z korzyścią dla nas wszystkich. Zespół radnych, z którym mam zaszczyt współpracować, zna sposoby na realizację naszych wspólnych marzeń. Razem jesteśmy gotowi podjąć te wyzwania. Wierzę głęboko, że każdy z nas jest tą małą, ale niezbędną cegiełką, która zbuduje przyszłość gminy. Niech siódmego kwietnia stanie się dniem, kiedy to razem decydujemy o rozwoju naszej gminy. Razem możemy więcej. Dlatego już siódmego kwietnia spotkamy się przy urnach wyborczych. Wasz głos jest kluczowy, tylko razem sprawimy, że Pietrowice Wielkie będą jeszcze piękniejsze i bezpieczniejsze dla nas wszystkich. Dziękuję i do zobaczenia na wyborach.